Cześć. Dzisiaj będzie o tym, jak osiągnąć spokój ducha i dążyć do doskonałości. Zapraszam. Witam serdecznie w środę 16 listopada. Kochani, dzisiaj Klina rozpoczynamy z książką Tomasza Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Bardzo dobra pozycja, bez względu na to, czy ktoś jest wierzący, praktykujący, czy nie. Po prostu są tu niesamowite mądrości. Książka jest chyba z okolic XV wieku, a słuchajcie to. Się okazuje, że ludzie się aż tak bardzo nie zmienili przez te kilkaset lat i myślę, że i pewnie przez tysiące lat. Moglibyśmy cieszyć się pełnym pokojem, gdybyśmy nie zajmowali się ciągle tym, co do nas nie należy, co kto powiedział lub zrobił. Jak może trwać w pokoju ktoś, kto nieustannie miesza się do cudzych spraw, kto na zewnątrz szuka rozrywki, kto niewiele i rzadko skupia się w sobie? Błogosławieni prości, ale bowiem oni osiągną pokój. Moi drodzy, wczoraj było na temat modlitwy i medytacji, jakie to jest ważne i jak istotne właśnie, żeby szukać spokoju wewnątrz siebie, a nie na zewnątrz. I otworzyłem dzisiaj, bo jakby nagrałem tamten odcinek i teraz tak patrzę, mówię, a to zobaczymy, może jaka książka. I patrzę, o, Tomasza Kempis, otwieram, tak wiecie, nie? Czytam, mówię, kurde, no i to jest w ogóle niesamowite. To znowu przypadek, ale tak się, kochani, wydarzyło i zadziało. Zauważcie, ja w mojej książce, też ją tutaj mam, w tej, Kurs realizacji marzeń. Jako pierwszy tydzień, który był do przerobienia, to był tydzień właśnie dotyczący tego stanu nie oceniaj. Czyli przestań mieszać się w cudze sprawy. Jeżeli one gdzieś bezpośrednio ciebie nie dotyczą, olej to kompletnie. Wiecie co? Robią się w internecie kompletnie dramy o wszystko, na jakikolwiek temat. To jest też nasza trochę przywara. Ja myślę, że ja kiedyś zrobię o tym film, bo to dość istotne jest, jednak żyjemy w społeczeństwie i jesteśmy Polakami i może warto gdzieś z tą cechę przyjrzeć się jej. Ale tak jak my potrafimy się o wszystko pożreć, to się w głowie nie mieści. Teraz weź w internecie, jakiś czas temu burza się zrobiła na temat tego serialu Pierścienie Władzy. Nie wiem, czy ktoś z was wie, Pierścienie Władzy, serial zrobiony przez Amazona, dotyczący, znaczy to jest w świecie Tolkiena, w świecie Władcy Pierścieni jakby się dzieje ten serial. I on odbiega w pewnych kwestiach bardzo mocno od jakby ogólnego światu Tolkiena. Ale wiecie co? W komentarzach i w ogóle się taka gówno burza zrobiła, że to się w pale nie mieści. I tam jest jakby na jakiejś takiej stronie, która podlega krytyce różnych dzieł popkultury, tam jest 80 tysięcy opinii, a film obejrzał się chyba tam 26 milionów razy, ten serial, nie? To mówię, to jest w ogóle, nie wiem, czy dobre dane wam podaję, ale tam jest ogromna przepaść po prostu. Większość ludzi ma to w dupie po prostu i my się czasami kłócimy o takie rzeczy, a większość ludzi ma to gdzieś. Zwyczajnie. I warto mieć wylane. Wiecie co? Ja dbam o swoje zdrowie. Teraz zacząłem po prostu mniej żreć i zacząłem chudnąć w końcu. Całkiem nawet to jakoś sprawnie idzie. Natomiast jedną chcę. Chcę mieć wielką dupę, żeby po prostu pomieścić do niej problemy świata, które mnie nie dotyczą. Rozumiecie? Spójrz na to z takiego klucza. Za każdym razem, kiedy pojawi ci się chęć, żeby coś ocenić, się odezwać, skomentować, wyrazić swoje zdanie, wsadzić pysk w wiadro. Nie, nie odzywać się, olać to i nie mielić tego też w głowie, w umyśle przede wszystkim. Nie ma szans absolutnie na to, żeby odczuć spokój, jeżeli wiecznie będziemy się o wszystko kłócić, na każdy temat wypowiadać i wszędzie swoją opinię wyrażać. Po co? Kogo to obchodzi? Tyle. No, tak <laughs> więc dobrego dzionka życzę. Dajcie znać, jak to jest u was, oczywiście. A my się widzimy jutro. Cześć!